No elo, witam Was ja w kolejnym moim unboxingu. Dzisiaj zajmiemy się zamkami szalonego króla Ludwika. Zaraz sobie wybebeszymy. Potencjalnie rewelacyjna gra. Wygląda na bardzo fajną z tego co widziałem. Gra wydana e, przez ten cały crowdfunding w Polsce, wydana przez planszóweczka kropka p l. I co? Obejrzymy sobie, co tutaj jest. Pudełeczko nie za ciężkie, umiarkowane. Tutaj właśnie mamy pogląd na te wszystkie układy komnat. Zobaczmy, co jest w środku, bez zbędnego pieprzenia. To odłożymy. Dobra, i co my tu mamy? Co od razu cieszy moje oczy? Całkiem pokaźna ilość woreczków strunowych. Super, od razu propsy. Bardzo fajnie, zważywszy na to, że tych komponentów tutaj takich niewielkich jest chyba całkiem sporo, więc, więc przydadzą się woreczki na pewno. Dobra, co mamy dalej? Drewienka. Zameczek, cokolwiek by to nie było, i prawdopodobnie jakieś markery czterech graczy. Co jest fajne, rzadko kiedy to widzę. Pochłaniacz wilgoci. Super rzecz, choć tak naprawdę nie wiem, na ile to jest przydatne. W końcu jakieś drewienka w folii, ale ktoś myśli, ktoś chce, żeby było zadbane. Bomba, podoba mi się. Dalej mamy dwie talie kart, ale to za chwilę się tym zajmiemy, bo widzę instrukcję. Proszę bardzo, tak wygląda instrukcja. Nie jest zbyt obszerna. Tutaj mam wykaz elementów. Tutaj mamy jakieś przygotowanie. Opis komnat. Czyli to jest sześć stron instrukcji, niewiele. I jest w porządku. Dobra, instrukcję sobie odłożymy. Teraz przyjrzyjmy się kartom. Zaraz będę je rozpakowywał tutaj. Pozwolicie, że sobie ucieknę za plan na chwileczkę.
Rozpakowuję. Cholery wcale nie są takie proste do rozpakowania. A ja taki nieprzygotowany. Dobra. Kartami zajmę się za chwilę. Zaraz wymyślę jakiś nożyk albo coś. Tutaj mamy komnaty. Bardzo ładne graficznie. I monetki. Super. Nie wiem, czy widzicie dokładnie, ale wyglądają po prostu rewelacyjnie. Fajnie, kolorowo, ale nie za kolorowo. Ładne, eleganckie. Według mnie bomba w torcie. Naprawdę super są. Kolejne elementy. Świetnie wyglądają. Kolejne komnaty. Wiadomo, no w takiej grze, w której chodzi o to, żeby zbudować zamek z dostępnych komnat, im więcej tego, tym lepiej. Fajne, zróżnicowane, naprawdę fajne stylistycznie, podoba mi się. U, karty pomocy, jakieś inne żetoniki. Także ten. Tutaj dalej mamy jakiś giperes, to jest kawałek planszy, zdaje się. Odłączymy to od razu. Tak jest, plansza jest dwustronna. To znaczy ten przynajmniej element jej. Tutaj mamy więcej monet. Jakiś dodatkowy kawałek planszy, coś tam. I tutaj mamy kolejne elementy planszy i kolejne monetki. Tutaj mamy co? O, od razu zepsułem, dobra. Tutaj mamy tor punktacji zapewne. Tak jest. I kolejne bzdurki tego pokroju. Jeszcze nie wiem, co to jest. Teraz jeszcze sprawdźmy, jak wyglądają te komnatki po rwaniu. I powiedzmy mamy tutaj ładna komnatka, sala koncertowa, bomba.
Fajne, sporo detali, ładnie się wypychają. Woreczki strunowe na pewno się przydadzą. Choć fajna by była wypraska plastikowa, żeby trzymała to w kupie, żeby to nie latało, ale jest ok. Naprawdę postarali się z tymi woreczkami. I teraz co? Teraz karty, cholera te karty. Już coś kombinuję. Muszę się takimi narzędziami posłużyć. No i dobra, jedną talię mamy otwartą. To jest ta talia. I tutaj mamy takie rzeczy. To są karty komnat. No to generalnie to nic porywającego, ale na pewno spełnia swoją funkcję doskonale. Zaraz przyjrzymy się jeszcze tej drugiej talii. Też ją tutaj zaraz jakoś dobierzemy się do niej. Ponownie tym zaawansowanym narzędziem. Spokojna głowa, nie uszkodzę elementów. Mam w takich narzędziach wprawę. Już, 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 już prawie jestem. No twarde są cholery. Dobra, jest. Ok. I tutaj mamy tę talię. To jest talia jakaś tam. Aha, to się chyba nazywa karty specjalne, czy coś takiego. To wygląda tak. Więc też bez rewelacji, ale ładne, estetyczne, no spełnia swoją funkcję na pewno.
No, także mamy, przyjrzeliśmy się tym wszystkim komponentom i to właściwie tyle. Szalenie mnie rajcuje sam pomysł na grę. Lubię układać sobie te różne cudka i tak dalej. I może to być naprawdę fajne, zwłaszcza że nie mogę się tego napodkreślać. Naprawdę fajny, kolorowy, ale nie za kolorowy. Elegancki klimat jest tego zameczku, więc myślę, że gdzieś tam to będzie zwyczajnie ładnie wyglądało w rozgrywce, nie? Można sobie tak dokładać i sobie generalnie układamy tego typu śmieszne historie. Tu będziemy punktować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ładne. Działa na wyobraźnię, naprawdę bardzo fajne. I co? Chyba tyle zdaje się. Tu nie ma nic więcej do dodania tak naprawdę. Elementy są bardzo w porządku wykonane. Pudło, skoro nie ma tej wypraski, to może by się jakoś to dało podzielić w sumie tak, żeby to pudło nie było takie duże, bo większość pudła zajmuje powietrze. No ale jest ok. Naprawdę jestem zadowolony, zwłaszcza z tych elementów, tych komnat, wszystkich korytarzyków i tak dalej. Wyglądają fajnie, nie mogę się doczekać, kiedy sobie pogram. I co? I to będzie tyle na razie. Pewnie gdzieś tam później też się coś pojawi, ale to na razie nie obiecuję, bo to cholera to wie. Także jak tam se chcecie, to o takie te, a jak nie, to nikt wam nie każe. I co? I nara! Dzięki za oglądanie. Hej!